Obojętnie jak jest na dworze, <clears throat> my zawsze wstajem w lewym humorze. Wiąchę rzucamy matuli. Co jest, ropucho, w gardle mnie sucho, a tyś jeszcze nie przyniesła ćwiartuli? Potem pół buty kładziem i nie żegnając się z mamą, idę się spotkać z Kaśkiem lub Władziem, żeby se trochę postać pod bramą. Stoję, tak sobie stoję, nikogo my się nie boję. O! Z naprzeciwka idzie dziwka. Kaziu, zajmij się panią. Halo? Przyhamuj, najmilsza z blondul. Zrobim ci śliczny ondul, że będziesz kurwą jak anioł. No to my <laughs> mieli ubaw z tą dziwką. Potem my poszli do kiosku na piwko. Wypili piwko, odbili uszka i zaprawili jednego staruszka. Potem spod kiosku my dali chodu. I w parku, ale już we czwórkie, bo doszedł Sławek, przerobili my parę ławek. A jak my lali, jak my łamali, to wszystkie inne ludzie pryskali. Bo między Bugiem a Odrą Nysą to najważniejsze my są. Obojętnie jak jest na dworze, <clears throat> my zawsze wstajem w lewym humorze. Wiąchę rzucamy matuli. Co jest, ropucho, w gardle mnie sucho, a tyś jeszcze nie przyniesła ćwiartuli? Potem pół buty kładziem i nie żegnając się z mamą, idę się spotkać z Kaśkiem lub Władziem, żeby se trochę postać pod bramą. Stoję, tak sobie stoję, nikogo my się nie boję. O! Z naprzeciwka idzie dziwka. Kaziu, zajmij się panią.
Halo? Przyhamuj, najmilsza z blondul. Zrobim ci śliczny ondul, że będziesz kurwą jak anioł. No to my <laughs> mieli ubaw z tą dziwką. Potem my poszli do kiosku na piwko. Wypili piwko, odbili uszka i zaprawili jednego staruszka. Potem spod kiosku my dali chodu. I w parku, ale już we czwórkie, bo doszedł Sławek, przerobili my parę ławek. A jak my lali, jak my łamali, to wszystkie inne ludzie pryskali. Bo między Bugiem a Odrą Nysą to najważniejsze my są.